Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę wideo pary Bitcoin do złotówki na giełdzie zondacrypto. Dzisiaj jest środa, ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, sto sześćdziesiąt pięć dni około do halvingu. Rozpoczynamy analizę Bitcoina na interwale dziennym i jak widzicie, mamy tutaj nasz scenariusz już rozpisany. Wałkujemy go już od, od poniedziałku, a tak naprawdę troszeczkę wcześniej, bo tutaj ten nasz trójkącik w fali czwartej zakończył się nadspodziewanie szybko. No i cóż, zasadniczo kluczowym poziomem wsparcia nadal pozostaje sto czterdzieści tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Dopiero naruszenie tego poziomu może spowodować zejście ceny korekcyjne oczywiście do poziomu sto trzydzieści tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt pięć, sto dwadzieścia osiem tysięcy osiemset sześćdziesiąt siedem, dlatego że tutaj znajduje się dosyć silna strefa popytu. Momentum nadal jest pozytywne, silne, aczkolwiek powoli schodzi z tych rejonów ekstremalnego wykupienia, przynajmniej jeśli chodzi o interwał dzienny. Uderzyliśmy znowu w ten poziom siedemdziesięciu punktów, na nim się utrzymujemy, czyli jeszcze tutaj nam dużo brakuje, żeby chociażby ten poziom neutralny ewentualnie przetestować. Natomiast jeżeli chodzi o cenę, zachowuje się dokładnie tak samo, schodzi nieco od poziomów no, dosyć wysokich, jak na cenę Bitcoina sto pięćdziesiąt jeden tysięcy sto sześćdziesiąt dwa złote, tak? Troszeczkę tutaj nam w ciągu dwóch dni zeszło. Później była mała konsolidacja. Wczoraj próbowano ewentualnie rozgonić tłum niedźwiedzi i zapoczątkować jakieś wzrosty kolejne po tutaj, po, po pullbacku. No ale zobaczymy, jak to, jak to pójdzie. Na razie nie ma nowego lokalnego szczytu, nie ma też szczytu swingowego, więc póki co konsola tutaj nam trwa, cały czas jest, cały czas jest w, w trakcie realizacji. Zakończymy sobie ten nasz trójkącik, zdejmiemy go z naszego, z naszego, powiedzmy tutaj to szczerze, wykresu i no cóż, spróbujemy zrobić ten trójkąt trochę dłuższy, trochę większy w czasie i w cenie, ok? Ponieważ cały czas uważam, że to, co się tutaj dzieje, i jeszcze ma szansę na ewentualne wybicie, chyba że ten mniejszy trójkąt tutaj był i już ten szczycik przed pullbackiem został zrobiony, ale bardzo ładnie nam się, zobaczcie, ten, ten rynek tutaj układa, przynajmniej technicznie mniej więcej, o, wzdłuż tego dolnego ograniczenia trójkąta. No i cały czas, pozwólcie, że są możliwe wzrosty, pozwólcie, że sobie skopiuję tą strzałkę jeszcze, bo o co mi chodzi? Ten wystrzał ewentualnie do góry będzie najprawdopodobniej w lokalnym cyklu ostatni, ok? Więc troszeczkę tutaj namieszam dzisiaj, bo sytuacja jest dosyć podbramkowa, szczególnie ze względu na momentum, tak? Czyli albo zakończyliśmy trójkącik i tutaj po małej przepychance będzie zejście niżej, czyli to jest ten scenariusz tutaj, albo też została nam jedna falka do zrobienia, ewentualnie taki, wiecie, wystrzał wzrostowy, kończący tutaj ten, ten cykl. Będziemy mieli wtedy dywergencję na interwale dziennym, dywergencję negatywną albo niedźwiedzią, jak zwał, tak zwał, no i później zejście oczywiście bardziej korekcyjne, większe, głębsze. No ja zakładam zawsze takie ekstremalne poziomy na tych zejściach, czyli tutaj poziom sto trzydzieści tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt pięć jest jak najbardziej osiągalny, gdyż jest to już, już przetestowany, ustabilizowany poziom wsparcia technicznego, więc dlaczego, dlaczego nie? On może tutaj bardzo ładnie nam zadziałać. Pytanie oczywiście, dokąd teraz zmierzamy, jeżeli chodzi o poziomy docelowe. Jak przypomnicie sobie jedną z moich wcześniejszych analiz, tutaj te poziomy docelowe były, były rozpisane. W skrócie, to jeszcze nie jest koniec tych wzrostów, jeżeli, jeżeli o to chodzi. No i pytanie dla tych pomniejszych tutaj, powiedzmy sobie, ewentualnie cykli, gdzie by był jakiś poziom docelowy. Projekcja tego poziomu, pozwólcie sobie, wezmę mój, moje narzędzie. Ewentualnie gdybyśmy uznali leading diagonal jako falę pierwszą, taką krótką tą korektę w fali drugiej, no dobra, niech będzie. No to mamy tutaj projekcję ewentualnie, no sto sześćdziesiąt jeden już przekroczyliśmy, ale mamy dwa sześćdziesiąt jeden. Tak, no dobra, dwa sześćdziesiąt jeden to jest, to jest jak najbardziej w porządku, aczkolwiek pozwólcie, że ja sobie dodam przede wszystkim poziom dwa. Właśnie, poziom dwa i dwa dwadzieścia siedem, chociaż myślę, że tutaj te wcześniejsze również będą dwa sześćdziesiąt osiem, trzy sześćdziesiąt osiem, cztery trzydzieści dwa nie są tak potrzebne. Ten już jest naruszony, więc aha, muszę jeszcze przedłużyć na w prawo. Przedłużyć muszę oczywiście w, w prawo i do góry i teraz powinno być w porządku. Więc dwieście jest na sto pięćdziesiąt trzy tysiące czterdzieści siedem złotych. To jest ten poziom docelowy dla ewentualnie fali, to będzie cała fala trzecia, ok. Kolejny jest sto pięćdziesiąt osiem czterysta dziewiętnaście i ewentualnie sto sześćdziesiąt pięć dwieście pięćdziesiąt dwa. To już będzie bardzo mocno przeciągnięty ten wzrost w fali trzeciej. Spodziewajmy się również potem jakiejś korekty. No i tutaj ewentualnie ta dywergencja będzie dosyć duża, więc żeby ją potem już rozchodzić, rozegrać, będzie potrzebna dosyć długa w czasie i w cenie konsolidacja. Nawet na interwale dziennym może ona zająć tydzień, dwa albo i dłużej, ale nie wybiegajmy w, przy-, w przyszłość aż tak bardzo. Nie prognozujmy tutaj pewnego rodzaju Nie prognozujmy na podstawie niedokończonych fal wzrostowych, ok? Zaczekajmy, aż się nam skończy tutaj ta trójeczka. Poziomy docelowe mamy, wszystko się tutaj nam ewentualnie y, może jeszcze, y, jak to mówią, skleić, wszystko się może tutaj nam y, jeszcze rozwinąć. Zakładamy wzrosty leading diagonal fala pierwsza, krótka korekta w fali drugiej, rozwijamy trójkę, albo trójka nam się tutaj zakończyła i już robimy czwórkę, albo to jest czwórka i będzie jeszcze ostatnia piąteczka, co więc ten cykl nam się zakończy, korekta w fali czwartej i ponowienie, bo jeszcze brakuje nam piąteczki wzrostowej. Więc z teorii cyklów, w teorii fal Elliotta to by było tyle. Poziomy docelowe mamy, dwa scenariusze mamy, wszystkie są, e, wszystkie, <laughs> obydwa tak naprawdę, e, obydwa scenariusze są prowzrostowe w swoim, e, powiedzmy, w swoich prognozach, że tak powiem, w swojej antycypacji przyszłych cen. Pytanie jest oczywiście o zakończenie tych lokalnych tutaj cykli na, na Bitcoinie. No zobaczymy, jak to rynek rozegra. Najważniejsze, że mamy jakieś tam potencjalne tutaj poziomy docelowe, projekcje tych poziomów docelowych na wykresie. Wiemy, gdzie ewentualnie nam może Bitcoin w najbliższym czasie wystrzelić. Jeżeli chodzi o wzrosty, wsparcia mamy rozrysowane od dawna już na, na wykresie, więc nie ma, nie ma tutaj co do tego żadnych wątpliwości. Tak więc dobrego jeszcze tygodnia handlowego Wam życzę. Oczywiście aktualizacja Bitcoina do złotówki będzie na przeglądzie kryptowalut w poniedziałek, no i pozostałe oczywiście analizy do wglądu jutro i w piątek. Tyle ode mnie na dzisiaj. Łapcie mój czat, korzystajcie z niego, jeżeli tylko macie ochotę. Widzimy się już za tydzień na kolejnej aktualizacji analizy Bitcoina do złotówki. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.